Spodziewaliście się mimo wszystko łatwego zwycięstwa?
No oczywiście, że nie. Do każdego meczu podchodzimy w 100% skoncentrowani. Wiemy, że liga jest mocna, każdy przeciwnik jest dla nas wyzwaniem i no nigdy nie podchodzimy do meczu, że będzie łatwy, nie rozluźniamy się. Widać było w drugim secie, że straciliśmy koncentrację. Przeciwnik to wykorzystał, robił swoje, my robiliśmy, nam spadła po prostu koncentracja i było gorzej, ale utrzymaliśmy na szczęście powagę sytuacji i dopięliśmy swego. 3-0, bardzo się cieszymy. Czy było to łatwe zwycięstwo? Uważam, że nie, że po prostu graliśmy swoje i wygraliśmy.
No właśnie, ten pierwszy set gładko wygrany, trzeci też. W drugim Kluczbork poprawił skuteczność w ataku i w przyjęciu, ale czy to wynikało z ich lepszej gry, czy z waszej braku koncentracji?
Przeciwnik wyszedł takim samym składem, nie robili nic nowego. Bardziej myślę, wydaje, że to nasza koncentracja spadła. Musimy po prostu przeanalizować ten mecz na spokojnie i skupić się już na kolejnym meczu. Nie będziemy rozpamiętywać jakoś bardzo, co tam się wydarzyło. Skupimy się na kolejnym meczu i będziemy grać dalej.
No właśnie, już w sobotę zagracie z Chrobrym Głogów. Spodziewacie się łatwego spotkania, czy jednak nie?
<laughs> No tak jak już wspomniałem, podejdziemy w 100% skoncentrowani. Powiem tak, będziemy się przygotowywać pod względem analitycznym, będziemy oglądać wideo przeciwnika. Skupimy się na swoich mocnych stronach, będziemy grać na swojej hali, także jest to naprawdę duży atut i miejmy nadzieję, że rezultat będzie taki jak dzisiaj, a może i nawet lepszy. Chodzi mi o właśnie koncentrację w tym drugim secie.
To jest dobry moment, żeby zaprosić kibiców do hali w sobotę. W tamtym 2 tygodnie temu mieliśmy dużo publiczności. Dzisiaj też nie było źle, ale jednak sobota, spodziewamy się więcej.
No sobota, weekend, myślę, że więcej ludzi będzie miało wolne, jest to czas odpoczynku, także bardzo zapraszam na mecz. Środa, środek tygodnia, no to wiadomo, nie spodziewaliśmy się tłumów jak w sobotę. W zeszłym tygodniu, przepraszam, 2 tygodnie temu była naprawdę świetna atmosfera. Dzisiaj również było naprawdę sporo kibiców jak na środek tygodnia, ale w sobotę liczymy na jeszcze większy doping i nie zawiedziemy.
Gratuluję zwycięstwa. Kolejne 3-0 na koncie.
No cieszymy się bardzo z tego, że wygraliśmy 3-0, bo dwa mecze pod rząd i w tamtym sezonie nie pamiętam, żebyśmy tak wygrywali po 3-0, a teraz jednak udaje nam się. No i jednak Ta energia, te siły, które tracimy, jednak mniej, jakby było więcej tych setów oczywiście. No i buduje się oczywiście też pewność siebie w tych wygranych. Widzimy, że gramy dobrze i możemy dalej tak trzymać ten poziom, jeżeli będziemy oczywiście na tym pracować. Także ja mówię, te 3-0 bardzo nas cieszą.
Rywale uśpili was tym pierwszym łatwo wygranym setem, bo drugi już był na przewagi, grało się ciężej.
No, nawet się cieszę trochę z tego, bo jednak pokazuje, że w takich tych ciężkich sytuacjach, kiedy ten wynik jest nie do końca na naszą korzyść, kiedy tracimy punkty, to potrafimy jednak wrócić do gry, znaleźć tą motywację, żeby jednak wrócić do tego naszego poziomu. No i oczywiście jak wygraliśmy potem już ten drugi set, to już wiedzieliśmy, że raczej kontrolujemy ten mecz i no i się udało.
Podobna sytuacja była w Siedlcach, gdzie też sety kończyły się na przewagi. Potrafiliście utrzymać tą koncentrację, skuteczne bloki, to wszystko w końcówkach do tej pory jest po waszej stronie.
Tak, niektóre elementy pracują dobrze, dużo mamy oczywiście jeszcze do poprawy. Natomiast no wiemy, że mamy coś, co robimy bardzo dobrze, a coś, co jeszcze możemy poprawić. I no, to też dobrze, bo jakby nie było czego poprawić, no to nie ma też nie możemy zrobić kroku do przodu. A wiemy, że niektóre elementy nam się nie do końca nam wychodzą i musimy nad nimi ciężko pracować, żeby to jednak mniej falowało i ogólnie, żeby nasza gra mniej falowała, była bardziej wyrównana. I no jak mówię, ciężki sezon i dużo pracy przed nami jeszcze.
Przed nami kolejny mecz w sobotę z Chrobrym Głogów. Możemy zaprosić kibiców do hali na ten mecz.
Tak, już drugi mecz widzę na trybunach więcej ludzi, to cieszy i oczywiście zapraszam wszystkich znowu w sobotę na mecz i mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej i no, bo to naprawdę pomaga i to daje jakby więcej troszkę energii dla nas na boisku oczywiście, no i myślę, że dla kibiców to też fajny przeprowadzony czas po prostu, no bo to też ta siatkówka jest piękna, to jest fajny sport i mam nadzieję, że będzie was więcej i więcej. Także zapraszam wszystkich jeszcze raz na nasze mecze i szczególnie ten w sobotę z Głogowem.
Jeśli chodzi o gratulacje, to podziękowania się należą wszystkim. Cała otoczka, kibice, jesteśmy zadowoleni, że w środę się pojawiła tak liczna publika. Stworzyliśmy wszyscy dobre widowisko. Natomiast, no co tu dużo mówić, 3-0, tak, dwa sety wydawałyby się dość łatwe, ale zagraliśmy konsekwentnie we wszystkich elementach siatkarskich, no i myślę, że to zadecydowało, że dzisiaj dopisujemy kolejne 3 punkty.
MVP Tomek Piotrowski. Tomek pracował ciężko na ten tytuł i zasłużył w pełni chyba.
Tak, Tomek od początku sezonu trzyma równą, stabilną formę, gra bardzo dobrze, jest na tym lewym skrzydle naszą ostoją. Trzeba przyznać, że fajnie wszedł w sezon, no i oby tak dalej. Tak, jak najbardziej zasłużenie dzisiaj MVP, jeśli chodzi i o zdobycze punktowe, i jeśli chodzi o każdy pojedynczy element, tak naprawdę nie ma się do czego przyczepić, jeśli chodzi o grę Tomka Piotrowskiego.
Zagraliście ponownie na dużej skuteczności w przyjęciu, w ataku też bardzo dobrze i do tego dorzuciliście kilka bloków.
Tak, zagraliśmy bardzo dobrze we wszystkich elementach. Jeśli mielibyśmy wskazać, co tam w którymś momencie tego meczu nie działało, to był to drugi set i błędy własne. Właściwie popełniliśmy bodajże 8 albo 9 błędów w zagrywce i to zadecydowało, że ten set był bardzo wyrównany. Natomiast też Kluczbork obudził się po pierwszym niemrawym secie i no po pierwszym secie po drugim secie mogło być różnie, tak? Ale w konsekwencji fajnie wytrzymaliśmy końcówkę seta i udało się wygrać 3-0. No a w trzecim secie już wróciliśmy do swojej gry z pierwszego seta, właściwie bardzo analogiczny set, jeśli chodzi o skuteczność w poszczególnych elementach, no i mamy 3 punkty.
Po raz kolejny zabrakło Bartka Pietruczuka. Kiedy możemy się spodziewać go z powrotem na parkiecie?
Tak, no Bartek narzeka na drobny uraz pleców. Ja myślę, że to nie tyle nawet nie ja myślę, co po prostu jest to niezbyt poważna kontuzja, ale dmuchamy na zimne, mamy tego grania jeszcze dużo, to jest dopiero siódmy mecz za nami, wiemy o tym, że jest 30 w sezonie regularnym i w playoffach kolejne, więc jeśli coś się dzieje, mamy na tyle szeroką kadrę, że możemy dać chłopakowi odpocząć, ale liczymy na to, że już na sobotę znajdzie się w meczowym zestawieniu.
No właśnie, korzystając z okazji, zapraszamy kibiców do hali już w sobotę.
Tak jest. Zapraszamy serdecznie wszystkich kibiców. Fajnie, jeśli w środę udaje się nam wypełnić trybuny w takiej ilości, to ja myślę, że w sobotę tylko i wyłącznie będzie nas więcej. Serdecznie wszystkich zapraszam.